Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział trzy. Przygotowanie do nauczania online. Pierwszy wybór odpowiedniej platformy do nauczania. Zagadnienia. jeden kropka jeden Przegląd popularnych platform. jeden kropka dwa Plusy i minusy pracy na platformach W S. Prowadzenie własnej działalności. Podsumowanie. Wybór odpowiedniej platformy do nauczania języków online jest kluczowym krokiem w budowaniu swojej kariery jako nauczyciel. Wybór ten wpłynie na sposób zarabiania, pozyskiwania uczniów i organizacji zajęć. Na rynku dostępnych jest wiele platform edukacyjnych, które oferują różne funkcje i modele współpracy. W tym rozdziale dokonamy przeglądu popularnych platform oraz omówimy plusy i minusy pracy na platformach w porównaniu z prowadzeniem własnej działalności. Wybór odpowiedniej platformy może zależeć od wielu czynników, takich jak typ oferowanych lekcji, grupa docelowa, wynagrodzenie czy wsparcie techniczne. Oto przegląd niektórych z najpopularniejszych platform do nauczania języków online. jeden kropka jeden kropka jeden Italki. Italki to jedna z najpopularniejszych platform do nauki języków, oferująca szeroki wybór nauczycieli z różnych krajów. Platforma umożliwia nauczycielom oferowanie lekcji indywidualnych oraz grupowych, a także umożliwia studentom przeszukiwanie profili nauczycieli według różnych kryteriów. Zalety. Szeroki zasięg. Italki ma dużą bazę uczniów na całym świecie, co zwiększa możliwość pozyskania klientów. Elastyczność. Nauczyciele mogą ustalać własne stawki i godziny pracy. Wsparcie platformy. Platforma zapewnia narzędzia do prowadzenia lekcji, takie jak wbudowany system wideo i płatności. Wady. Wysokie prowizje. Italki pobiera prowizję od każdej lekcji, co może wpłynąć na wysokość wynagrodzenia nauczyciela. Konkurencja. Wysoka konkurencja może utrudnić zdobycie pierwszych uczniów, zwłaszcza dla nowych nauczycieli. jeden kropka jeden kropka dwa Preply. Preply to platforma, która również oferuje możliwość nauki języków online, zarówno w trybie indywidualnym, jak i grupowym. Preply umożliwia nauczycielom tworzenie profili, ustalanie cen oraz organizowanie lekcji w elastyczny sposób. Zalety. Szeroki wybór uczniów. Platforma ma dużą bazę użytkowników, co zwiększa szanse na znalezienie uczniów. Możliwość ustalania własnych stawek. Nauczyciele mogą sami decydować o wysokości wynagrodzenia. Wsparcie technologiczne. Preply zapewnia narzędzia do prowadzenia lekcji i zarządzania nimi. Wady. Prowizje. Preply pobiera prowizję od nauczycieli, co może wpływać na ostateczne wynagrodzenie. Konkurencja. Wysoka liczba nauczycieli na platformie może sprawić, że wyróżnienie się będzie trudne, zwłaszcza dla początkujących. jeden kropka jeden kropka trzy Verbling. Verbling to platforma, która łączy uczniów z nauczycielami języków obcych, oferując lekcje w różnych językach. Verbling koncentruje się na wysokiej jakości nauczaniu i oferuje narzędzia wspierające efektywne prowadzenie lekcji. Zalety. Wsparcie technologiczne. Platforma oferuje zaawansowane narzędzia do nauczania, takie jak wbudowany system wideo i interaktywne materiały. Elastyczność. Nauczyciele mogą ustalać własne godziny pracy oraz stawki. Wysoka jakość uczniów. Verbling przyciąga uczniów, którzy są zainteresowani nauką od profesjonalnych nauczycieli. Wady. Wysokie prowizje. Platforma pobiera prowizje, co może wpływać na wysokość wynagrodzenia. Selektywność. Verbling ma określone standardy dla nauczycieli, co może stanowić barierę dla nowych nauczycieli.
jeden kropka jeden kropka cztery Cambly. Cambly to platforma, która oferuje lekcje języka angielskiego na żywo, głównie dla uczniów, którzy chcą poprawić swoje umiejętności konwersacyjne. Cambly jest znane z elastyczności oraz dostępności nauczycieli na żywo przez całą dobę. Zalety. Brak umawiania lekcji. Cambly oferuje natychmiastowy dostęp do nauczycieli, co jest wygodne dla uczniów potrzebujących elastyczności. Prosta struktura. Nauczyciele nie muszą tworzyć planów lekcji, a jedynie prowadzić konwersacje. Globalny zasięg. Uczniowie z różnych krajów mogą korzystać z platformy o każdej porze dnia i nocy. Wady. Ograniczony zakres lekcji. Platforma koncentruje się głównie na konwersacjach, a nie na pełnym nauczaniu gramatyki czy słownictwa. Niższe wynagrodzenie. Cambly płaci stałą stawkę za godzinę, która może być niższa niż w innych platformach. jeden kropka jeden kropka pięć Inne platformy. Oprócz wymienionych platform, istnieje wiele innych, takich jak Tandem, Lingoda czy HelloTalk, które oferują różne modele nauczania i zakres usług. Wybór platformy zależy od indywidualnych preferencji oraz potrzeb nauczyciela. Wybór między pracą na platformach edukacyjnych a prowadzeniem własnej działalności zależy od wielu czynników, takich jak poziom niezależności, kontrola nad działalnością, czy koszty. Oto porównanie obu opcji. jeden kropka dwa kropka jeden Praca na platformach. Plusy. Łatwy dostęp do uczniów. Platformy mają już zbudowaną bazę użytkowników, co ułatwia zdobycie pierwszych uczniów. Wsparcie techniczne. Platformy oferują narzędzia do prowadzenia lekcji, systemy płatności oraz wsparcie techniczne. Bezpieczeństwo finansowe. Platformy zapewniają pewien poziom bezpieczeństwa finansowego, ponieważ uczniowie płacą platformie, a ta przekazuje wynagrodzenie nauczycielom. Minusy. Prowizje. Platformy pobierają prowizje od nauczycieli, co może wpływać na ostateczne wynagrodzenie. Ograniczenia. Nauczyciele muszą dostosować się do zasad i regulaminów platformy, co może ograniczać ich elastyczność. Wysoka konkurencja. Konkurencja na dużych platformach może utrudniać zdobycie uczniów, zwłaszcza dla nowych nauczycieli. jeden kropka dwa kropka dwa Prowadzenie własnej działalności. Plusy. Pełna kontrola. Nauczyciel ma pełną kontrolę nad wszystkimi aspektami działalności, od ustalania stawek po zarządzanie godzinami pracy. Brak prowizji. Całe wynagrodzenie trafia bezpośrednio do nauczyciela, co może być korzystniejsze finansowo. Możliwość budowania marki. Prowadzenie własnej działalności pozwala na budowanie marki osobistej oraz oferowanie unikalnych usług dostosowanych do indywidualnych potrzeb uczniów. Minusy. Potrzeba pozyskiwania klientów. Nauczyciel musi samodzielnie pozyskiwać uczniów, co może być czasochłonne i wymagać działań marketingowych. Koszty i logistyka. Prowadzenie własnej działalności wiąże się z kosztami, takimi jak marketing, utrzymanie strony internetowej czy obsługa płatności. Samodzielne zarządzanie. Nauczyciel musi zarządzać wszystkimi aspektami działalności, co może być obciążające, szczególnie na początku. Wybór odpowiedniej platformy do nauczania języków online lub decyzja o prowadzeniu własnej działalności zależy od indywidualnych preferencji oraz celów zawodowych. Platformy edukacyjne oferują wygodę, wsparcie techniczne i dostęp do szerokiej bazy uczniów, ale wiążą się z prowizjami i ograniczeniami. Prowadzenie własnej działalności daje większą kontrolę i potencjalnie wyższe wynagrodzenie, ale wymaga więcej pracy i inwestycji w pozyskiwanie uczniów. Warto dokładnie rozważyć te opcje i wybrać tę, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i oczekiwaniom.
Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział trzy. Przygotowanie do nauczania online. Pierwszy wybór odpowiedniej platformy do nauczania.